Najpierw dostojny polonez, później zabawa do białego rana. Uczniowie klas maturalnych Zespołu Szkół Techniczno-Informatycznych w Mszanie Dolnej zainaugurowali sezon studniówkowy.
Był mały stres, ale było dobrze ogólnie.
Ogólnie trudno, ale poradziliśmy sobie, jak to informatycy.
A ja bardzo lubię takie tańce, więc mi się tańczyło z przyjemnością.
Teraz przed młodzieżą intensywne przygotowania do matury, egzaminu zawodowego i wybór kierunku studiów lub podjęcie pracy.
Przygotowujemy się raczej do matury na razie, nie myślałam jeszcze, co dalej.
Ja myślałam o resocjalizacji, pomaganiu ludziom ogólnie, no i takie tam.
No tak, z pewnością wybieramy się na studia, nie kończymy jeszcze edukacji.
Studniówka nie byłaby prawdziwym balem, gdyby nie specjalnie przygotowane na ten wieczór kreacje, fryzury i makijaże.
W tym roku już krótkie sukienki, co prawda, yy,
Niektóre koleżanki.
co prawda niektóre koleżanki mają długie, ale już wchodzi moda z krótkimi sukienkami.
I oczywiście szpilki.
Tak, tak, szpilki obowiązkowo.
A fryzury?
Nie wiem, jak będą tańczyć.
Fryzury według uznania. Jak kto woli.
A ty jako obserwator, e, jako mężczyzna, co stwierdzasz po zobaczeniu swoich koleżanek?
Stwierdzam, iż bardzo mi się podobają. Nieważne, długie czy krótkie sukienki, wszystkie przepięknie wyglądają.
Maturzyści z techników są ostatnim rocznikiem zdającym egzamin dojrzałości według starych zasad. Czego się bardziej obawiacie? Matury czy egzaminu zawodowego?
Matury, generalnie zdecydowanie matury.
Matury.
Tych uczniów czeka egzamin zawodowy i jest to dla nich zwieńczenie ich nauki i zdobycie kwalifikacji zawodowych. W tym przypadku tytułu technika w wymarzonym przez siebie zawodzie i furtka do, furtka do pracy, bo musimy sobie zdawać sprawę z tego, że większość z tych uczniów y, będzie podejmowało, niektórzy y, studia, ale większość zdecydowana będzie podejmowało zaraz po szkole pracy.
Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem.